Zapraszam do kolejnego programu z cyklu Pytania Dnia. Moim i Państwa gościem jest Pani Magdalena Iwańska, rzecznik prasowy Kolei Śląskich. Dzień dobry, Pani Magdo.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani Magdo, chciałem na wstępie zapytać, jak koleje śląskie walczą z koronawirusem?
W naszym przypadku jest to naprawdę szereg działań. Chyba te najważniejsze, które najbardziej interesują podróżnych, to jest kwestia dbania o czystość w naszych pojazdach. Tutaj bardzo mocno zwiększyliśmy intensywność czyszczenia i dezynfekcji pojazdów. Są one czyszczone zarówno z użyciem detergentów, jak i pary. W związku z tym mamy dwa czynniki, które skutecznie zwalczają koronawirusa: wysoką temperaturę i detergenty. Prowadzimy dodatkowo też bardzo innowacyjne badania, ponieważ testujemy powłokę z wykorzystaniem dwutlenku tytanu. Jest to powłoka, którą zabezpiecza się tak naprawdę wszystkie elementy w pojeździe. Ona jest czynna przez rok i dezintegruje wszystkie pleśnie, bakterie, ale również wirusy. I właśnie po pierwszych testach widzimy, że te wyniki są bardzo zadowalające. W tych najbardziej newralgicznych punktach udało się osiągnąć likwidację zanieczyszczeń o dziewięćdziesiąt dziewięć procent. W związku z tym jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Testujemy dalej i w związku z tym, że ta pierwsza faza testu wypadła tak pomyślnie, to rozszerzamy też te testy o biletomaty i na przykład biletomat w hali głównej dworca w Katowicach też już jest taką powłoką zabezpieczony. Oczywiście mamy też wdrożone specjalne procedury, jeśli chodzi o naszą obsługę podróżnych. Tutaj drużyny konduktorskie są uczulone na to, aby zwracać uwagę na wszelkie zmiany samopoczucia wśród podróżnych. Mamy też zachowane oczywiście możliwość zajmowania co drugiego miejsca siedzącego, tak aby ta odległość pomiędzy podróżnymi była bezpieczna. Wprowadziliśmy też automatyczne otwieranie drzwi, w związku z tym nie trzeba się narażać na kontakt dotykowy, jeśli chodzi o przycisk w drzwiach. Zachęcamy do korzystania z mobilnych kanałów sprzedaży, który jest naprawdę dużo do wyboru, i mamy też wprowadzoną bezdotykową kontrolę biletów.
Rozumiem. A Pani Magdo, jak zachować tą szczególną ostrożność na peronach i na dworcach? Jak już Pani wytłumaczyła nam w pociągach, jak to zachować, ale jak jeszcze zachować na dworcach i w peronach? Jak, jak tą szczególną ostrożność zachować?
W naszym przypadku, jeśli chodzi o taki obszar dworców, to wprowadziliśmy też z własnej inicjatywy dodatkowe wskazówki, na przykład jak zajmować miejsce w kolejce. W związku z tym przed naszymi kasami są specjalnymi taśmami wyznaczone te bezpieczne odległości.
tak aby nie narażać się na kontakt z innymi osobami. Przy czym, tak jak mówiłam wcześniej, my akurat zachęcamy szczególnie mocno do korzystania z mobilnych kanałów sprzedaży, ponieważ mamy ich naprawdę sporo. Bilety Kolei Śląskich można kupić i poprzez SkyCash, i poprzez aplikację Podróżnik, i poprzez naszą stronę internetową, i specjalną aplikację E K S. Natomiast kasy działają bez zmian, w związku z tym tutaj też jesteśmy dostępni. Nie działa jedynie kasa w Dąbrowie Górniczej i wstrzymane jest działanie naszego Centrum Obsługi Pasażera na dworcu w Katowicach. Natomiast te siły, które uwolniliśmy dzięki temu, że tam praca jest wstrzymana, przenieśliśmy po to, aby wzmocnić naszą infolinię.
Rozumiem. A pani Magdo, jak wygląda to z, z biletami, jeżeli ktoś by chciał zwrócić, na przykład studenci, którzy teraz już nie uczą się, nie jeżdżą na, na wykłady, jak to wygląda?
Oczywiście nie ma żadnego problemu ze zwrotem wcześniej zakupionych biletów miesięcznych. Tutaj taką datą graniczną, jeśli chodzi o uczniów i studentów, jest oczywiście data, kiedy zajęcia zostały zawieszone. W związku z tym od tej daty ten bilet można uznać, że już jest niewykorzystany i tą wartość zwracamy. Natomiast co istotne, z opcji zwrotu biletów mogą też korzystać osoby, które przeszły na system pracy zdalnej. I tutaj takim dokumentem potwierdzającym możliwość zwrotu takiego biletu może być na przykład potwierdzenie od pracodawcy, że jesteśmy na pracy zdalnej i tu znowu ta data, od której zaczęliśmy pracę zdalną, jest momentem, że ten bilet już od tego dnia nie jest wykorzystywany. I wprowadziliśmy też dodatkową możliwość, że takiego zwrotu biletów można też dokonywać drogą mailową, po to, aby nie trzeba było specjalnie wchodzić do kasy i narażać się na kontakt z innymi osobami.
Rozumiem. A jak koleje zachęcają pasażerów do tego, aby zostali w domu?
Staramy się prowadzić obszerną akcję informacyjną. Mamy mamy informacje na naszych ekranach L C D, gdzie zawieramy różnego rodzaju pomocne wskazówki, jak zabezpieczyć się przed koronawirusem, włącznie z tym, że są tam na przykład przydatne numery telefonów, pod którymi możemy uzyskać dodatkowe informacje. Wprowadziliśmy też specjalną zakładkę na naszej stronie internetowej poświęconej koronawirusowi. Wiemy też, że polskie linie kolejowe na przykład wygłaszają na dworcach informacje. W związku z tym staramy się oczywiście robić wszystko, żeby docierać do naszych podróżnych.
Mhm. W takim razie bardzo dziękuję za poświęcony mi czas i życzę wszystkiego dobrego na święta i dużo zdrowia w dobie koronawirusa.
Ja też bardzo dziękuję i oczywiście życzę i panu, i wszystkim odbiorcom zdrowia i spokoju na święta.
A my widzimy się w kolejnym odcinku Pytania Dnia. Zapraszam, Mateusz Wieczorek.